Czym cię ujął Rinke? No chyba nie polszczyzną. Dobre! Aha!
<laughs> Jak to, jak to dobrze, że ty podpowiadasz widowni, kiedy ma klaskać. Brawo, kochani. <laughs>
Teraz nie! Teraz nie! Biłeś brawo? Nie dostaniesz książki. Proste. No więc powiedz mi, jak to, bo ja, go, ja Rinke go znam, niedobrze, ale długo. I czasami jak on do mnie dzwonił, to ja udawałem, że nie, nie mam telefonu, albo Rinke oddzwonię, bo on mówił takim językiem, taką polszczyzną, że to był sekretny język delfinów przy nim, to jest pikuś. No, dawno.
To musiało być chyba dawno temu. No widzisz.
Bo ja dwa słowa rozumiałem. Rinke Rooyens. A potem było... W piątek by to poszło.
E, więc powiem ci tak.
Aha.
Ja mam bardzo wysokie wymagania, jeżeli chodzi o ludzi wokół mnie, a tym bardziej swojego partnera.
Rozumiem.
I nie...
A wiesz, że dostałem od ciebie zaproszenie na twoje urodziny?
No wiem.
Wiesz, że przyjdę?
No, mam nadzieję.
Takiej siary ci narobię, że ua!
O, ale będzie się działo?
<laughs> Nie, ale przyjdę, obiecałem, obiecałem Ani, że przyjdziemy.
Szałuję Bardzo się cieszę.
No, a propos wysokich wymagań, będziesz musiała trochę zejść. <laughs> No, no, ale Rinke.
No mam nadzieję, że właśnie nie.
No, no.
No więc e, powiem ci tak, nie wierzę w brednie, że kocha się pomimo,
Że kocha się pomimo, tak. Że, że wierzysz, rozumiem, że kocha się za coś, a nie pomimo?
bo kocha się za coś. Nie, kocha się za coś. Mało tego, nie. Mało tego, e, ja bardzo,
Okej. Próbuję zrozumieć, dlaczego moja dziewczyna mnie kocha, ale...
ja bardzo dużo z siebie daję, ale oczekuję w zamian tyle samo, a najchętniej więcej.
No. Czym cię ujął Rinke Rooyens? Więcej. Okej.
Zdecydowanie. I on mnie właśnie tym ujął. Daje więcej.
Czyli co? Daję więcej. Ale w jakim języku rozmawiacie w domu?
Suahili.
Nie, no tak serio. <laughs> Nie, co puszczasz mu sygnały dymem? No nie, nie jestem ciekaw.
E, piszemy po angielsku, a rozmawiamy po polsku.
Jeszcze raz?
Piszemy po angielsku, a rozmawiamy po polsku.
Piszecie po angielsku.
Rozmawiamy w domu po polsku.
Po polsku?
Tak, po polsku.
Po, po polsku, a jak jesteś na niego zła, to pisze you motherfucker. I'm in the kitchen, go away. Nie, bo, bo jestem ciekaw, jak on rozumie Polaków, bo wiesz, on jest w Polsce dosyć długo, ale jednak jest Holendrem.
Tak, ale powiem ci, że on już jest takim polskim Holendrem i e, to, co on wniósł niewątpliwie do, też do mojego życia,
No jestem przekonany, że Holender to dużo rzeczy wniósł do mieszkania.
e, <laughs>
Umówmy się, Amsterdam.
przede wszystkim, pierwsza podstawowa rzecz jest taka, że to jest, wiesz co, są ludzie, tak jak mówiliśmy na początku, którzy albo wysysają, albo porywają.
Mhm. I on porywa.
I on porywa.
Naprawdę?
Tak.
Nie, a to bardzo ładne, to romantycznie, bo byłem ciekaw, ale chciałem ci powiedzieć, że w ogóle bardzo miłe spotkanie, bo ja się bałem, że ty przyjdziesz trochę taka mm, zblokowana i taka...
Nabzdyczona.
Na, no, na, bitch?
Bitch. Bitch. Często słyszę to.
Że ty jesteś like a bitch?
Ktoś do mnie mówi tak, myślałam, że ty jesteś jakąś zimną suką, a ty jesteś fajna babka.
Zimna suka to uważam, że to jest komplement.
No ja też.
No to ja na przykład jak ktoś by do mnie powiedział...
<laughs> Ale nie wszyscy tak myślą.